Dzień dobry. Nazywam się Karol Wójcicki, jestem dziennikarzem naukowym, popularyzatorem astronomii i autorem astronomicznego bloga Z głową w gwiazdach na Facebooku. To takie miejsce, które skupia w Polsce najwięcej fanów gapienia się w rozgwieżdżone niebo, więc jeśli Państwo lubicie spoglądać w stronę gwiazd, to mam dobrą wiadomość, trafiliście perfekcyjnie, bo dużo dzisiaj tutaj o gwiazdach rozmawiamy i ja jeszcze Państwu o nich przez kilka najbliższych minut będę miał przyjemność opowiedzieć. No właśnie, gapienie się w gwiazdy. Można pomyśleć, że to jest taka pasja, hobby, które uprawia w Polsce może nawet kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi, ale biorąc pod uwagę fakt, że Z głową w gwiazdach śledzi 170 tysięcy osób, a takich astronomicznych miejsc trochę w internecie się znajduje, to śmiem twierdzić, że jest ich nawet jeszcze więcej. Ale nie o tym dzisiaj chcieliśmy rozmawiać. Chciałem Państwu tylko pokazać, że jest to rzecz, którą zajmują się ludzie dzisiaj, ale zajmują się też nią od bardzo, bardzo dawna. I myślę sobie, że od dawniej niż moglibyśmy przypuszczać. Bo musicie Państwo wiedzieć, że astronomia jako taka jest prawdopodobnie pierwszą nauką, którą ludzie się zajmowali w czasach naprawdę nawet nie starożytnych, ale prehistorycznych. Bo już od samego początku ludzkiego zrozumienia spoglądaliśmy w stronę nieba, nie tylko tego nocnego, ale na początku szczególnie tego dziennego i próbowaliśmy zrozumieć pewne zależności, które na nim obserwowaliśmy. Widzieliśmy przemieszczające się po niebie słońce, księżyc, nocą widzieliśmy gwiazdy, przemieszczające się pomiędzy nimi planety. Próba zrozumienia, czym są, dokąd zmierzają, gdzie chowają się, gdy nie widać ich na niebie, to była taka próba zaspokojenia ludzkiej ciekawości. A to można nazwać już pierwszą nauką. Bo o ile wiedza praktyczna o tym, jakiego koloru jagody są jadalne, a z którymi zwierzętami można się przyjaźnić, to były rzeczy, które decydowały o naszym przetrwaniu, o tyle wiedza, gdzie jest słonko, kiedy śpi, cytując tutaj klasyka, można powiedzieć, że to była tylko i wyłącznie próba zaspokojenia ciekawości. I my tę ciekawość zaspokajamy do dziś, aczkolwiek o niebie wiemy już zdecydowanie więcej. Musimy też wiedzieć i pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, jaką zawdzięczamy astronomii i rozgwieżdżonemu niebu, bo pewnie też nie zdajemy sobie z tego sprawy. Pamiętajmy o tym, że te pierwsze próby wyjaśnienia natury zjawisk zachodzących na nocnym niebie były próbą wykorzystania w tym celu różnych fantastycznych historii. Wyjaśnienie ruchu słońca po niebie jako wędrówki Boga Słońca w swym ognistym rydwanie, no, ma pewnie niewiele wspólnego z prawdziwą nauką, ale na bazie tego typu historii powstały mitologie, zestawy wierzeń, a sami dobrze Państwo wiecie, jak istotną rolę odgrywały one w naszej kulturze, sztuce, no i w całym naszym cywilizacyjnym rozwoju przez ostatnie przynajmniej 2000 lat. Rozgwieżdżone niebo było inspiracją nie tylko dla świata nauki, ale też dla świata sztuki, kultury Spuścizna tego wszystkiego jest obecna wszędzie dookoła nas. No i nagle napotkaliśmy problem. Bo o ile w czasach prehistorycznych i starożytnych w niebo patrzyliśmy bez najmniejszego kłopotu, a nawet w czasach nowożytnych czy w średniowieczu i jeszcze trochę później, to okazuje się, że w ciągu ostatnich zaledwie 100 lat zaczęliśmy tracić możliwość patrzenia się w gwiazdy. I zaczęliśmy ją tracić na własne życzenie, bo okazuje się, że na skutek postępującej urbanizacji miast, elektryfikacji tej naszej przestrzeni publicznej, na skutek zwiększania zapotrzebowania na sztuczne światło, które będzie rozświetlało nam mroki nocy, no niestety, na skutek tego wszystkiego zaczęliśmy obserwować coraz mniej gwiazd. Duża ilość sztucznych świateł, które emitują, no właśnie, światło w dosyć nieprzemyślany sposób we wszystkich kierunkach, zaczęła sprawiać, że niebo nad miastami zaczęło robić się coraz jaśniejsze. Sztuczne światła emitowały łuny, które tworzyły się nad miastami, których blask był na tyle silny, że utrudniał, a czasem wręcz uniemożliwiał dostrzeżenie rozgwieżdżonego nieba. I o ile na przestrzeni ostatnich tysięcy lat wszyscy nasi przodkowie byli w stanie bez najmniejszego trudu dostrzec piękną wstęgę Drogi Mlecznej, o tyle w ciągu ostatnich 100 lat coraz mniej ludzi może ją zobaczyć. A według takich najnowszych szacunków około 95% mieszkańców Starego Kontynentu, Europy nie jest w stanie zobaczyć już Drogi Mlecznej. Tylko 5 osób żyjących na 5% osób żyjących w tych najciemniejszych miejscach może cieszyć się jej widokiem. Widokiem, który towarzyszył nam, przypomnę, od naprawdę samego początku. Coś w tym chyba wszystkim jest nie tak. Dzisiaj, gdy popatrzymy sobie na mapę, na specjalne mapy publikowane w internecie, mapy zanieczyszczenia nieba światłem, to możemy przekonać się, że sytuacja jest wręcz dramatyczna w całej Europie, w tym w Polsce, gdzie problem narasta gwałtownie, bardzo drastycznie w ciągu ostatnich kilku lat. I dzisiaj, gdy popatrzymy sobie na tę mapę zanieczyszczenia nieba światłem, to takim ewenementem wręcz jest wschodnia ściana Polski, a w szczególności południowy wschód naszego kraju. Bieszczady, które uznawane są nie tylko za najlepsze miejsce do obserwacji nieba w Polsce, ale też jedno z najlepszych miejsc do obserwacji nieba w Europie w ogóle. Nie dziwi więc fakt, że wielu miłośników astronomii podróżuje setki kilometrów po to, żeby na jedną, dwie, trzy noce wiosną znaleźć się w Bieszczadach i podziwiać taki piękny widok Drogi Mlecznej, którego trudno jest szukać i zobaczyć gdziekolwiek indziej, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Bo w innych miejscach w Polsce, w każdym z województw znajdziemy kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt miejsc, w których widok nocnego nieba jest zdecydowanie lepszy niż gdziekolwiek indziej. I trzeba przyznać, że miłośnicy astronomii doskonale o tym wiedzą i od dłuższego czasu tworzą takie specjalne mapy ciemnych miejscówek, tak je nazywamy, w których dzielimy się informacjami o tym, gdzie można pojechać, żeby zobaczyć piękne niebo, gdzie można jechać, żeby rozstawić się z teleskopem, gdzie jechać, żeby zrobić jakieś piękne zdjęcie nocnego nieba, ale przede wszystkim, gdzie pojechać, żeby bawić się w astronomię w sposób bezpieczny. Do tej pory takie mapy były dosyć insiderskie. Można było je znaleźć na specjalnych forach astronomicznych, można było je zobaczyć w internecie, ale często były to hermetyczne takie towarzystwa, grupy, które nie dzieliły się tą wiedzą na zewnątrz, bo i po co. Natomiast pojawiła się fantastyczna inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego stworzenia takiej mapy publicznej, dostępnej w portalu Geoportal, którego jestem w ogóle fanem swoją drogą i od jakiegoś czasu często zaglądam, bo tam są naprawdę fajne informacje, a już niedługo, a w zasadzie już teraz, będą znajdowały się tam również mapy dotyczące tego, gdzie można fajnie obserwować niebo. A wierzcie mi Państwo, w Dolnośląskiem takich miejsc nie brakuje. Bo gdy zapytacie Państwo kogokolwiek w Polsce, gdzie najlepiej obserwować niebo, gdzie mamy piękne, rozgwieżdżone niebo, to padną z reguły dwie wiadomości, dwie odpowiedzi. Pierwsza, no to już wspomniane Bieszczady, które są trochę poza konkurencją absolutnie wszystkiego. Ale druga odpowiedź to w przeważającej większości przypadków jest Izerski Park Ciemnego Nieba. Izery, drodzy Państwo. Jeśli jesteście z województwa dolnośląskiego, to jest to miejsce z pewnością Wam dobrze znane. A jeśli nie, jeśli Państwo jesteście z innych miejsc Polski, to gorąco zachęcam do tego, żeby pogooglać, poszukać i sprawdzić, gdzie leżą Izery. I koniecznie odwiedzić to miejsce. Hala Izerska, w mojej ocenie, a miałem wielką przyjemność być tam 2 lata temu, to jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce. Naprawdę. To znaczy, mało jest miejsc w naszym kraju, w których można cieszyć się widokiem po horyzont, który jest w żaden sposób niezakłócony cywilizacją. To naprawdę przepiękne miejsce i gorąco Państwa zachęcam do tego, żeby je odwiedzić. A jeszcze niezwykle jest tam nocą. Jeśli Państwo zdecydujecie się na nocleg w jednym ze schronisk, które tam się znajdują, będziecie mogli się cieszyć naprawdę przepięknym niebem, które już od dłuższego czasu jest chronione obszarem nazywanym właśnie Izerskim Parkiem Ciemnego Nieba. Co prawda dookoła Izerskiego Parku Ciemnego Nieba niestety jest trochę miejscowości, które za nic mają upodobania miłośników astronomii i ochronę ciemnego nieba, ale im częściej będziemy mówili o tym, jak dużą wartość niesie ze sobą rozgwieżdżone niebo i jak częściej będziemy informowali o tym społeczeństwo, tym pewnie łatwiej będzie przedrzeć się do tej tej świadomości ludzi i powiedzieć, że latarnia może świecić w dół, a niekoniecznie w górę. Że nie zawsze musimy pięknie oświetlać różne budynki czy kościoły, budynki użyteczności publicznej, że wystarczy oświetlić tyle, żeby nie potknąć się idąc chodnikiem nocą. Jesteśmy w stanie zadbać o interes publiczny, doświetlając naszą przestrzeń i jednocześnie zadbać również o interes publiczny, wierzcie mi Państwo, sprawiając, że nie będziemy tworzyli sztucznych łun nad naszymi głowami, sztucznych łun świetlnych oczywiście. Gorąco Państwa zachęcam do tego, aby przejrzeć mapę dobrych miejsc do obserwacji nieba w województwie dolnośląskim, do przejrzenia mapy astroturystycznej województwa dolnośląskiego. Ta mapa obejmuje wiele fajnych miejscówek do gapienia się w gwiazdy, wiele pensjonatów, które oferują też taką możliwość zobaczenia ładnego, ciemnego nieba. Co ważne też, to są miejsca takie, w których można robić to bezpiecznie. No i tych miejsc, co najważniejsze, jest tam kilkadziesiąt, więc w całym województwie będziemy mogli bez trudu znaleźć takie miejscówki, a miłośnicy astronomii, co też wiem ze swojego własnego doświadczenia, cały czas zgłaszają nowe miejsca i jestem pewien, że z czasem taka mapa będzie aktualizowana po to, aby było tam jeszcze więcej, być może super tajnych, o których nikt do tej pory nie wiedział, miejscówek. Drodzy Państwo, zachęcam Państwa do spoglądania w stronę nocnego nieba. Zachęcam Państwa do odwiedzenia województwa dolnośląskiego i znalezienia tych niezwykłych miejsc, w których można popatrzeć się w gwiazdy. I zachęcam Państwa również do tego, aby odwiedzić mój Facebook Z głową w gwiazdach, bo jeśli Państwo już będziecie w tym ciemnym miejscu, to ze Z głową w gwiazdach dowiecie się, co danej nocy będziecie mogli fajnego nad swoimi głowami zobaczyć. Gorąco Państwa pozdrawiam i życzę udanych obserwacji nocnego nieba. Nocne, rozgwieżdżone niebo to prawdziwy skarb, o który warto zadbać. Niestety, na skutek postępującej urbanizacji naszej przestrzeni i wzrostu liczby sztucznych świateł dookoła nas, tych gwiazd nad swoimi głowami widzimy coraz mniej. Dlatego tak bardzo ważne jest dbać o ciemne miejsca i o wiedzę o nich. Dlatego zachęcam Państwa do odwiedzenia mapy miejsc astroturystycznych w województwie dolnośląskim, gdzie będziecie mogli dowiedzieć się, skąd najlepiej w Dolnośląskiem obserwować niebo.